Al oído gimiéndome. Y yo la sigo enamorando, regalando, estoy comprando. Lo que usted, mamita, quiere. Ahora no estamos lejos.
Siema widzowie, dzisiaj to już kolejny, dzisiaj to już kolejny odcinek z serii yy, z w sumie Farminga dwadzieścia dwa, a serii, a serii gospodarstw po dziadku. Ściszę sobie trochę Farminga, bo jest głośno strasznie. Mm. Dobra, jest już, jest już ok. No i dzisiaj kolejny odcinek ze żniw. Ogólnie to jak wiecie, po ostatnim odcinku to przyjechał do, do mnie dziadek i po prostu ma jakieś tam problemy i musiał uciekać trochę i przyjechał do mnie. Mieszka ze mną i jest opcja, że on sobie będzie mieszkał u mnie, a ja sobie kupię nowy dom. Mam sześćdziesiąt pięć tysięcy, bo ostatnio sobie sprzedałem mleko, a też jest tam niedaleko taki dom ładny na sprzedaż. No i możliwe, że go kupię właśnie. Jest z garażem na dwa samochody. To Polonez i B M K by się zmieściło idealnie. Też dziadek mi zaproponował, bo on szukał suwa z B M ki, czy byśmy się nie wymienili i jeszcze to rozważam, ale chyba się z nim, z nim wymienię na tą M cztery. Wiecie, ja dużo B M ką nie jeździłem, w większości Polonezem, więc dla mnie to nie jest jakiś tam problem, żeby się z nim zamienić na B M kę inną. Tylko byłby problem, bo ona jest kradziona znowu. No znaczy w papierach jest moja, tylko nie wiadomo, jakby to dziadkowi powiedzieć, że ona jest no. Ale widzowie, no, ja... Widzowie, znalezione, nie kradzione, było odpalone, kluczyki w środku, no to... Chwila, żeby się nie zaspało do tylnej. Nie. Już się sypało. Dziadek ogólnie pojechał, musiał pozałatwiać jakieś sprawy i potestować tą, potestował, potestował, stestował tą B M K.
Wpuszczę tu trochę świeżego powietrza. W ogóle to sobie na chwilę tu otworzę. Uchylę okienko. Tu pierwsze sobie tak wolałem zrobić, żeby później no nie było problemu z, z prasowaniem. No to ogromne pole, które w ostatnim odcinku pras, yy, kosiłem. Nie, to jeszcze było w przedostatnim. Kosiłem tym tu, yy, klasą Tucano. To już jest sprasowane i nawet belki zwiezione. Tu jeszcze zostały dwie. Yy, tu też już sprasowałem, tylko dwie belki zostały, bo z tego wyszły. Nie pozbierałem jeszcze. Bo tu już jestem praktycznie przy drodze głównej. To pole tak wychodzi. Tu pamiętacie, kupowałem tu, tu obok te, tego, jak, co to było? Yy, Fergusona kombajn, ale rozwinąłem bardzo gospodarstwo i to by było za małe i za mało wydajne. No i końcowo u mnie jest ten super już. Chociaż ten super i tak będzie wymieniany na przyszły sezon. Dobra, no i ja już jadę na gospodarstwo. Już dwie przyczepy zapełniłem. I tu teraz się wspinam pod górkę. W Krajowie. Tu jest delikatny taki pa- pagórek. No jakoś... Jakoś Ferguson wyjechał. Kurde, słyszeliście? Tak coś walło. Ciekawe co to. Ciekawe, czy dziadek już wrócił na gospodarstwo, na gospodarstwo. Bo pojechał niby poogarniać jakieś sprawy. Zresztą to słyszeliście przed chwilą.
Też y, widzowie poprawiłem delikatnie wjazd, bo tam było takie coś, że yy, jest wjazd i cen- jak nie odbijasz, to centralnie jedziesz na stodołę. I poprawiłem trochę i jest bliżej yy, mojej obory na krowy. Zmieszczę się, zmieszczę. Co tu się odwaliło? Ej, co tu się stało? Stoi B M K. Ej, co tu jest? No, samolot wylądował i stodoła się zawaliła. Jezu, to był zbiornik na paliwo. Jakby paliwo tu było, to by się zapalił samolot i całe gospodarstwo by spłonęło. Co tu się stało z tym?
Aiuto, dove sono? Oh merda, qualcuno chiami i servizi di emergenza.
Nie wiem, ktoś jest w środku w tym samolocie. Mówił coś do mnie jakiś chłop pilot i nie wiem, ja nic z tego nie zrozumiałem, bo to jest jakiś włoski czy takie coś. No, no Jezu! To normalni ludzie si- siedzą. Może tego nie widać? O Jezu! Dobrze, że tylko na stodołę. Tu jeszcze przed odcinkiem stała prasa, jak ja... Jak dobrze, że ja ją przestawiłem, ale Jezu! Tu, tu stał zbiornik z paliwem i go zawaliło. Ja, jakby tu było, to z takim impetem to pewnie spadło, zapaliłoby się tu i gos- gospodarstwo by całe spłonęło. Dobra, dzwonię po jakieś służby, za, zaraz może nagram. Dobra. No takich akcji się raczej w realu nie nagrywa. Staramy się być realnie, więc wam tam tego nie nagrywam, ale też nie nagrywam wam z tego powodu, bo strasznie ten samolot, nie wiem czemu laguje. Przed chwilą jak wam nagrywałam, to... O, tu stoi karetka. Yy, nagrywałam, było normalnie, a teraz strasznie laguje, no i... No dlatego ten, ten samolot mi baguje tak grę, więc tam na, wam nie nagrywam, tylko wstawię wam screena, jak to tam wyglądało. No i też ogólnie kazali mi stamtąd jechać, a więc wsiadłem w B M K i pojechałem i na, mu, na muce zbiornik jeszcze i tyle. Bo nie, mia-, nie będę miał i tak na co sypać.
Sunę szybę tu sobie, bo jakby dziadek, jakbym tu nakurzył jeszcze, jak to nie jest moje, to dziadek by mnie chyba ukatrupił. No ale widzowie, cze-, zdecyduję się chyba na tą B M kę. W sumie mogłem pojechać polonezem, bo tutaj trochę szkoda, że żeby się na to nie nakurzyło. A więc dzisiaj jest mega mocna akcja. Co tu się dzieje? No jeszcze nie mówcie... Aha. Myślałam już, że Bizona jeszcze zbagowało. Przez ten samolot. No już, ale jest dobrze. Aha, super. Zapowietrzył się Bizon. Super! Super, na polu tego nie naprawię. No to... Ni-, nic, na gospodarstwo nie mam tu żadnych... Nie mam tu kluczy ani niczego, wszystko na gospodarstwie, to i tak muszę... I tak tu nic nie zrobię, to się przewiozę B M ką, potestuję ją trochę. Nie ma tu gdzieś jakiejś łąki, to bym najechał ją i nią trochę podriftował. Tam gdzieś wiem, że zaraz się kończy droga polna. Mhm. Skończyła mi się droga, no to nic, nie będę driftował na polach.
Bo nie chcę nigdzie zaryć tą B M ką. Wiecie, to jeszcze nie jest moja. To ma coś pod czterysta koni. A i widzowie, nie patrzcie, że mam osiemdziesiąt siedem milionów na koncie, bo przygotowywałam pod odcinek, więc tam. No czekajcie, sprawdzę, ile ta B M K ma koni. sześćset osiemdziesiąt. To się pomyliłem, bo mówiłem, że pod dwieście. Kurde. Jestem przyzwyczajony do Poloneza i kierunkowskazy włączam. He, już bym rów zaliczył. Tutaj na przykład bym się nie chciał wpieprzyć. I długa prosta. Wyjedziemy koło pola z rzepakiem. O kurde. O to już dobra, jak ja jestem... Ej, ładnie driftuję! No i to jest powód, żeby wymienić się z dziadkiem na tą B M K, bo moja, moja to w ogóle nie driftuje. Nie, no ta B M K to tak ładnie buczy. trzysta na godzinę jedzie, a moja co-, coś... trzysta pięć, a moja coś jedzie... Z dwieście pięćdziesiąt chyba do, ledwo. Nie rozumiem dziadka, czego się wymienia, no ale jak proponuję, to trzeba brać. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Widzimy się jutro w odcinku. Pa.